Czujesz się więźniem we własnym domu. Jesteś zamknięty w czterech ścianach i wszystko cię denerwuje. Analizując swoje kompulsywne decyzje życiowe, nie dochodzisz do żadnych konkluzji. Masz zagwozdkę nad najprostszymi rzeczami. Jak to jest, że rzucasz piłkę, a ona wraca? Tak mijają dni, godziny, minuty i każda sekunda. Szukasz nowych doznań, pasji, inspiracji, uniesień, ale nic nie jest w stanie wypełnić tej pustki. Tęsknisz za pływaniem i chciałbyś choć na chwilę poczuć na swym ciele odrobinę wody, ale żadne alternatywy nie dają tobie upragnionej satysfakcji. Żadne. Bądź spokojny.
Feel the Water! Zapraszamy Was na lekcję pływania w domowym zaciszu dla najmłodszych. Pamiętajcie, by zabrać ze sobą naszych małych pomocników. Niech bawią się wspólnie z nami. Pierwsze ćwiczenie to domowe bąbelki, które powtórzymy pięć razy. Gotowi? Raz, dwa, liczcie ze mną. Trzy, cztery, pięć. Świetnie! Kolejne ćwiczenie to raczki na plecach. Kładziemy się na pleckach, zanurzając cały czepek i powtarzamy to pięć razy. Super! Robiliście kiedyś fontannę? Jeśli nie, to próbujemy. Postarajcie się, by była jak największa, nawet do samego sufitu. Zaraz, zaraz. Czy nie zapomnieliśmy o naszych małych pomocnikach? Pokażmy im, jak ładnie pracujemy nóżkami pod wodą. Hm, tylko nie wylejcie za dużo wody z wanny. Nurki, kolorki. Na kolor zielony zanurzamy prawe ucho. Na kolor niebieski zanurzamy lewe ucho. Na kolor różowy chowamy bródkę pod wodę. Właśnie tak. I wreszcie kolor żółty, jak nasza żółta kaczuszka. Teraz zanurzamy całą buźkę.
Mamy nadzieję, że udało Wam się wykonać wszystkie ćwiczenia. Pamiętajcie, że siedzenie w domu wcale nie oznacza braku aktywności. Szczególnie dla naszych małych pociech, które mają w sobie nieskończone pokłady energii. W następnym odcinku zobaczycie coś dla nieco starszych. Jesteście ciekawi? A Wy jak radzicie sobie bez pływania? Dajcie znać w komentarzu i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia!